Jakie pan ma stosunki z Edytą Górniak?
Ja nie mam teraz żadnych z nią stosunków. Wiemy przecież, jak się komunikuje Edyta ze światem i co robi.
Bardzo głośno było o tym, że miał pan okazję spotkać się z Madonną.
To oczywiście było fajnie dla firmy, ale z drugiej strony ja to też trochę zrobiłem dla siebie. Chciałem, żeby mieć jakiś challenge, jakieś wyzwanie.
Co się dzieje, że nie ma tych dobrych kompozycji?
Czy ktoś w szkole podstawowej albo w liceum patrzy z szacunkiem na panią od muzyki? Celine Dion dostaje miesięcznie około od 1000 do 2000 demówek różnych, ponieważ oni wiedzą, że jeżeli ona zaśpiewa ich piosenkę, to znaczy, że oni będą bardzo bogaci.
Słucha pan Radia Z?
Nie.
A co panu daje radość w życiu?
Miałem też złamany kręgosłup, leżąc w łóżku pół roku. Jakby doceniłem takie prawdziwe życie i być może to było tak, że ja musiałem się zatrzymać, żeby zwolnić.
Jak pan ocenia artystkę, uważam świetną, Justyna Steczkowska?
Niestety właśnie nie ma repertuaru i gdzieś tak dryfuję pomiędzy takimi, ostatnio miałem wrażenie, jakimiś bollywoodzkimi klimatami. Oczywiście nie wprost, tylko gdzieś tam Hare Krishna, Hare Rama.